Jó napot kívánok! W naszym filmiku zapraszamy do obejrzenia naszych ukochanych smakołyków węgierskich, czyli nadziewanych papryk, lecza, langoszy, rzeczy z piekarni i oczywiście nie mogło zabraknąć porkotu, czyli gulaszu węgierskiego. Miłego oglądania.
Zaglądamy do węgierskiego garnka. Tutaj kukurydza, inaczej trochę <laughs> niż w Polsce z liściami. A tutaj klopsiki i nadziewana papryka.
Kicsit, kicsit látod? Nagyobb, várj, nem, na szél, nem látod, de látod, csak így így.
Papryka w pysznym, wspaniałym, rozpływającym się sosie takim paprykowym i nadziewana mięskiem.
Ott középen, és akkor nem megy ki. Hogyha nagyon szegény csinálod, akkor ki, látod? Kiugrott.
Ten obiad Kopo je rozdrobniony z e, klopsikami. A Teo je z jogurtem, tak? Smakuje Ci? Tato, a jak to się nazywa?
Töltött paprika. This part there that it is, uh, the whole picture is on it.
No, because
Okay.
od robienia cebulki. Po cebulce dodajemy paprykę. Najlepiej, jeżeli to będzie żółta papryka, nie kalifornijska.
Co będzie na obiad?
I tutaj mamy słodkości węgierskie.
Mm.
Teosiu, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Mogę jednego?
To jest iszler. Nie, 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 bo teraz będzie... Poczekaj, teraz.
Nie.
Hát tíz óra.
Tutaj jeszcze mamy coś takiego. To ja myślałam, że to jest pogracz, ale to się nazywa jakoś inaczej.
Pogácsa. Not bográs, bogás.
On...
Bográs is the...
Teraz się Kopa zdoktoryzuje, że bogracz to jest takie coś z kociołka.
Gar, that's garnek, bográs.
A to jest taka bułeczka pyszna. Mm, tak akurat jest z
Nie bułeczka, pogácsa.
pogacza, czyli bułeczka słona.
Nie jest bogrács.
A tutaj jeszcze jest jedna rzecz bardzo fajna. To jest taki y, rogalik z, pyszny rogalik z orzeszkami.
So when it's, it's
Podróży kulinarnych ciąg dalszy. Tutaj się robi bogracz, czyli węgierski gulasz, czyli porkot. Tym razem w wersji z kozy, kozie mięsko. I już gotuje się od trzech godzin. Kopo jeszcze dokłada, ale ja już jestem tak głodna. Czekamy i czekamy. Miał być wczoraj wieczorem, ale zerwała się burza, więc dzisiaj mięso, cebulka, przyprawy. Mmm, pachnie wyśmienicie. Teo przy okazji je krąpli.
Jó
My sweet, what are you eating?
Örülök, ha leakasztod.
Kecskepörköltöt eszek.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nadajemy z supermarketu. Moi drodzy, mamy dzień gospodarczy i robimy ogromniaste zakupy, ale również ogromna jest kolejka, która w sezonie jest po prostu gigantyczna. A poza sezonem <laughs> nie dzieje się tutaj nic, <laughs> także hulala, czeka nas chyba godzina czekania, bo jeden pan powiedział, że jego żona utknęła tutaj na godzinę. Świecznie, ale pięknie. Zjedliśmy pysznego langosa.
Teljesen kukurydza.
A, a za chwilę pakowanie i
Nem tesznek hozzá fűszereket, sok cukrot.
mniam, mniam.
Hát a balra ott a Balaton van. Oda biztos elmegy.